Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack, słuchajcie, to jest rozwiązanie konkursu na T28F30. Moi drodzy, otóż no, ilość tych komentarzy przerosła moje najśmielsze oczekiwania, muszę przyznać. I przyznam też, że niemożliwe jest to, żebym wybrał najlepszy komentarz. Po prostu nie da się. Po przeczytaniu kilkuset, a wszystkich jest ich 2962, z tego pewnie z 2,5 tysiąca na temat, no więc słuchajcie, jak czyta się komentarz numer 300, to absolutnie nie pamięta się już, jaki był komentarz numer 5, czy 10, czy 20. Dlatego zrobię troszeczkę inaczej, żeby było najsprawiedliwiej i żeby nie było tak właśnie, że no, gdybym przeczytał te 2900 komentarzy, to na 100% nagrodę dostałby ktoś z końca, prawda? Bo bym kompletnie nie pamiętał tego, co było na początku. No, nie da się po prostu. Ale będzie też troszeczkę lepiej, więc tak. Jest tutaj taka stronka. Jak wkleję link, to ona wczyta te wszystkie komentarze i wylosujemy. Jak wylosuje się fajny komentarz, no to wtedy będzie nagroda. A jak wylosuje się kiepski komentarz, no jak będzie zupełnie kiepski, czyli ktoś na odwal się zrobił, no to wtedy nic. Ale w innym przypadku będzie nagroda ode mnie dodatkowa. No chyba domyślacie się co. Słuchajcie, więc teraz tak. Trzeba ten adresik wkleić tutaj. Proszę bardzo. Teraz trzeba te komentarze załadować chyba. O właśnie. Jak widać, <laughs> trochę to trwa. Zresztą samo przeczytanie wszystkich komentarzy zajęłoby pewnie pół dnia. Także trochę źle to wymyśliłem. Przy tej ilości trzeba coś innego robić. Dodatkowo, jak czytałem komentarze, to są one bardzo podobne, no bo zagadnienie jest bardzo wąskie, prawda? Więc zostaje tylko to, jak ktoś to ujął. Dobra, wczytały się te komentarze. Jakie będą nagrody? Otóż nagroda główna, to wiadomo jaka, i nagrody pocieszenia to będą śliweczki w czekoladzie. Dwie takie nagrody. I jedziemy. To się klika, chyba to, uwaga, uwaga. A nagrywam, żeby nie było, że oszukaństwo jakieś. Uwaga. Jest.
Kolega Jędrek Radzewicz. Podobają mi się zmiany w patchu 9.5, bo chciałbym, żeby poprawili losowania, gdyż denerwuje mnie, gdy na 10 bitew AMX 40 w 9 rzucamy na szóstki. No, kolego, trochę przesadziłeś z tym, bo nie sądzę, żeby tak cię rzucało. Dlatego dostajesz nagrodę pocieszenia, czyli śliwki w czekoladzie. Jeżeli chcesz dostać te śliwki, to swój adres wyślij na hallack05@gmail.com. Jedziemy. Jeszcze jedno losowanie. Jarek K. Oczywiście balans w tym momencie najważniejszy. Nie ma sensu wprowadzać nowych czołgów, gdy mamy niezbilansowane stare, niezbalansowane stare. A przecież prędzej czy później te nowe też byłyby do zbalansowania. Czyli pula czołgów OP i UP rośnie, a tak naprawdę to chciałem losowo generowane mapy. Chciałbym losowo generowane mapy. To jest bardzo fajny komentarz. Już mamy kandydata. Wylosuję jeszcze jednego. Jeżeli tamten komentarz, który teraz wylosuję, nie spodoba mi się bardziej, to kolega Jarek K. wygrywa czołg i miesiąc premki. Nawet sobie go zapiszę. Kurczę, fajnie by było, gdyby to... Dobra. Wylosujmy. Jestem za zmianami w pojazdach oraz całym tym globalnym rebalansem. Niektóre czołgi są za dobre, a niektóre za słabe. Jedne przegięte, nerf dla artylerii, a jeszcze inne po prostu niegrywalne. Byłbym także usatysfakcjonowany, gdyby poprawili wygląd map. Dobra. Powiedzmy, że poprzedni kolega, czyli Jarek K., dostaje nagrodę czołg i miesiąc premium, a kolega Bartek Barciszewski dostaje śliwki w czekoladzie. Taką nagrodę pocieszenia. Bo z tych trzech najlepszy komentarz dla mnie był właśnie ten drugi. No i to tyle, moi drodzy. Gratuluję wygranym. No wiadomo, że chętnych było 2700, a nagroda była jedna. No, dorzuciłem te dwie tylko jako nagrody pocieszenia. Ogólnie w komentarzach bardzo mocno przeważa zdanie, że jednak wolelibyście, żeby polepszyć rozgrywkę, niż dodać nowe czołgi. Oczywiście dodanie nowych czołgów jest bardzo fajne, prawda? Bo wszyscy ci, którzy już mają te pojazdy, które chcieli mieć, nie mają co robić tak naprawdę. Bo tego typu gra jak World of Tanks, tego typu gry, można powiedzieć, to jest grind. To jest ciągle zdobywanie nowych pojazdów, bo może tym nowym będzie się grało lepiej, a może Gram przeciwko jakiemuś pojazdowi i mi zupełnie nim nie idzie i myślę, że on jest taki zarąbisty, no to zrobię go sobie i wtedy ja będę grał tak jak tamten i będzie fajnie. Ja sam się na to łapię, znaczy już teraz nie, ale kiedyś bardzo, bardzo łapałem się na coś takiego. Jeżeli gracie pojazdem, na przykład, nie wiem, typu KW1, super pojazd, prawda? Ale zbyt często na przykład spotykacie T-150, który was rozwala. Myślicie sobie, kurczę, zrobię sobie tego T-150, no wtedy takie kawuki będą rozwalał. Robicie T-150, super pojazd, kawuki wyjeżdżają, rozwalacie. Problem w tym, że co ileś bitew spotykacie ISA, prawda? I ten IS was rozwala, więc kurczę, dalej idzie <laughs> pomyślunek, że może ja bym sobie takiego Isiora zrobił. Wtedy jakbym walnął temu T-150, to co by było, a kawukowi to już w ogóle. I tak się idzie aż do dziesiątek. Prawda jest taka, że powinno się znaleźć, żeby uciec od tego grindu, ileś tam pojazdów, takich, które nam się podobają, takich, którymi nam się dobrze gra. I grindować sobie przy okazji, ale grać tymi, które nam się podobają. To jest najlepszy, że tak powiem, sposób na wota, żeby się nie wnerwiać. Bo jak ciągle idziemy do jakichś pojazdów, one są nerfione, albo na przykład wydaje nam się, że jakiś pojazd jest super, a później się okazuje, że nagle my nie mogliśmy przebijać, ale kiedy wsiądziemy, <laughs> ale kiedy zrobimy sobie ten czołg i jedziemy nim, nagle wydaje nam się, że wszyscy nas przebijają. O co chodzi, prawda? No niestety, to się zdarza często. Także również ja jestem za tym, żeby popracowali nad balansem, ale skoro został zapowiedziany ten przedziwny serwer, na którym będą te próby robione, to ja bym bardzo chciał, żeby na tym serwerze wprowadzano zmiany drastyczne. Podam wam przykład. Obniżenie obrażeń dla artylerii o połowę. Ktoś was powie, o Jezu, nie da się grać i tak dalej. Okej, ale niech ludzie sami przekonają się, że wtedy artyleria na przykład będzie za słaba, prawda? Albo ktoś myśli, że fajnie by było wprowadzić, tak jak jest w Armored Warfare, na przykład ostrzeżenie przed pociskiem. Jak babok wystrzeli w tym momencie, żeby nam się zapalało, prawda?
I wprowadzić to. Jeżeli ludziom się nie spodoba, to okej. Tak samo z tymi tak zwanymi bitwami nocnymi. Ktoś tam mówił, chyba w wywiadzie jakimś było, że no niestety graczom by się to nie spodobało, jedna wielka kamperiada i tak dalej. Ale gracz jest taki i ja również, że dopóty, dopóki nie zobaczę tego, nie poczuję tego, to będę nadal chciał bitew nocnych. Być może rzeczywiście bitwy nocne to będzie kupa, ale chcę pojechać i sam się przekonać i tą kupę, że tak powiem, powąchać. I tym niezbyt fajnym akcentem zakończę ten film. Serdeczne gratulacje. Kolega, który wygrał, bardzo proszę, aby przysłał mi albo na YouTubie, albo na maila swój nick z World of Tanks. Ja tam dalej przekażę i czołg T28F30 oraz miesiąc premium jest twój. A śliweczki, tak jak mówiłem, adresik proszę do mnie. I tym przydługim filmem, wiadomo, że miało trwać 2 minuty, a się rozgadałem i pewnie jest z 10. Kończymy, bo jeszcze jest 22:17, a jeszcze wypada wieśka nagrać, kurczę, i wrzucić na kanał. Żegnam się z wami, do usłyszenia.